Jakby się wyciszył strasznie. Kurwa, co jest? A, dlatego może co? Uuu. <laughs> Kurwa, dobra, przepraszam. O. Dobra, i teraz będzie git chyba, nie? No, jest git chyba teraz. A teraz? No, jest git chyba teraz. Nie? A teraz? Nawet brzmi to jakoś. No, jest git chyba teraz. Nie? A teraz? Nawet brzmi to jakoś.
A, bo ja mam słuchawki wyciszone, ja bo ja mam.
No, jest git chyba teraz. Nie? A teraz? Nawet brzmi to jakoś. Ja pierdzielę. To za raczysko. Dobra, gram dalej. Te korki? Dlaczego oni stoją? Dlaczego oni stoją? Dlaczego on tutaj stoi? Dlaczego stoisz tu, małpo? Dlaczego tutaj stoisz? Dlaczego stoisz tu? Ja to zmieniałem przecież. Zmieniałem to już. A, bo ja chyba nie zapisałem w ogóle, nie? Tych zmian. Dobrze, że nic nie pamiętam. W miarę. To było, tamto też było. Nic nawet ten, nic się nie zmieniło za bardzo. Wszystko jest super. O, pamiętam, że tutaj wybudowałem tą drogę chyba kiedyś. Z jakiej okazji ktokolwiek tutaj wjeżdża? Dobra, weź to wyburz. Do trzeciej drogi. Zawszonej, zajebanej, no. Dobra, i to już wygląda ładnie. Wszystko wygląda ładnie. Dobra, tu trzeba usług, ale gdzie by najlepiej je dać? Może tutaj, o. Tam to było sobie miejsce, tutaj będzie lepsze. Będzie blisko mieszkańców. I tylko wjadą sobie na rondo i tutaj na przykład zrobię takie małe ugodawstwo, kurwa. O, pyk, pyk, siema. Siema tu, siema tutaj jeszcze. Dobra, jakoś zakręcę, żeby tak nie wyglądało parszywie. Pyk, jakoś tak i o, jak pięknie. Dobra. A ja już wtedy odblokowałem w ogóle ten. Tutaj ja budowałem nowe osiedle. Tutaj było nowe osiedle. Tak zrobię znowu. Kurwa, nie zapisałem, nie? Jaki to trzeba być baranem po prostu. Zwykłym baranem. Nic więcej. Dobra. A co, po co to jedzie? A, skręcić se. A, wody tutaj. No tak. Z drugiej strony tutaj chyba może jeszcze. A nie, bo są tory. I śmieci, kurwa, jest problem z tymi śmieciami, no. Aha, może dlatego, co? Dlatego jest problem ze śmieciami. No ja nie wiem, no nie wiem. Dlaczego może być problem? Dobra, tutaj też dam dwie. Jakie gówno, no przyspałem, przyspałem. Trzeba opróżnić to miejsce. Dobra, już teraz będzie git, już teraz będzie super. Ja się zaczynam zabudować tutaj tego, się zabieram. Bo teraz oni będą mieszkać tutaj.
O, od razu jakieś krzywe takie, o, co ja się będę. To ma ładnie wyglądać. Jakoś tutaj, o, i stąd tak pociągniesz tutaj. Tak. Ja też znam kogoś, kto pociągał za dużo. Ale. Ech. Nieważne, nieważne. Dobra, znaczy to osiedle nie wygląda pięknie. Dla mnie wygląda cudownie. Dobra, bo to będzie taka oddzielne, no. Tutaj będzie coś innego. Pod kątem 90 stopni. Wiem, bo zdałem nie, w sumie nie zdałem jeszcze matury. To jak nie zdałem? O kurwa. Brak pracowników. No co ja mogę zrobić, gościu? Dobra. Tutaj będzie na usługi. Ta cała w ogóle ta będzie w usługach, nie? Cała ta droga tutaj. Nie. Źle. Coś takiego. Tutaj, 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 tutaj. No, bajkowo, o to mi właśnie chodziło. Bajkowo. No i bajkowo. No i fajnie, no i fajnie. Dobra. To teraz tu. A ja przecież jeszcze zrobiłem autobusowe gówno. A to tyle zajęło. Jak jestem idiotą. Nie zapisałem, kurwa. Automatycznie wyszedłem, bo już miałem tak dość tej gry. I nie zapisałem sobie, nie? Ja pierdzielę. No, czy to ja bym chciał mieszkać na takim osiedlu na przykład. Dobra, czyli na górze będą tylko takie te takie mało zabudowane, bo za chwilę i tak się odblokuje. Że będę mógł rejon mieszkalny o dużym zagęszczeniu zrobić. Dupie z tym. Klikam tu. Dobra. Tak o, normalnie gościu. Ale będą sobie mieszkać. O Jezu, szybko, szybko, szybko. To będzie oddzielna klinika oczywiście. I w szpitalu to mi się nie chce robić. Oddzielne T. Oddzielna policaj. I szkoła podstawowa, która będzie tu. Tak, i średnia, która też będzie tutaj. No i fajnie. No i fajnie. No i a, nie podpiąłem ich, <laughs> kurwa, do wody. Standardowe zagranie. Dobrze. Standardowo, no co. Jakbym nie zapomniał, to by nudno było. Dobra, to się przeciągnie. Pyk, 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 pyk. Co jeszcze miałem zrobić? To go wyjebać stąd, bo on tylko przeszkadza. Tutaj go dać, o. Bo tutaj będzie, o właśnie, to jest dobre. Ja tutaj robiłem. Tutaj będzie taka dróżka ładna. I też będą te kwadratowe takie gówna, ale, co jest najważniejsze?
Słabo to postawiłem strasznie. Te trzeba przesunąć teraz. One będą tutaj, o. Trzeba zrobić połączenie kolejne. Więcej dróg, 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 dróg. Kurwa ta pana. Dobrze, nieważne, nieważne. Nie mogę się tam połączyć przez te wysypisko, a sam je tam postawiłem. Bo kto inny? Samo się chyba nie zrobiło. A, bo takie kwadratowe gówno, tutaj pyk, tutaj tak, pyk, pyk, pyk. Pięknie, super. To jak wygląda jak w chirurgu, bo ja oglądam tego z autystą teraz chirurga. To samo wygląda cały czas tak u nich. A zrobiłem to automatycznie, nie chciałem. Też to zmieniałem, ale uświadomiłem sobie, że chujowo to zmieniam. Chociaż teraz to zrobiłem tak i są korki, więc to jest słabe. Dobra, trzeba zrobić na zablokowane, na zablokowane, na zablokowane, na zablokowane, na zablokowane, na zablokowane. Nie, tutaj nie muszą wjeżdżać. Musicie, nie, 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 tutaj muszą wjeżdżać. Dlaczego tutaj stoisz, gościu? No wjeżdżaj się, pakuj tam na pełnej, człowieku, to nie rano jest. Tutaj nie ma korków, oni po prostu wolno jadą. I znaki. Tutaj będzie pierwszeństwo. Będą mieli tutaj ustąpić, siema. I oni już, i to już będzie działać. To już będzie działać. No. I super. Załatwione. Tylko dlaczego tutaj w lewo nie skręcają? A, bo nie mogą. A może i lepiej? W sumie, że nie mogą tutaj w lewo skręcać. Dobra, już nie musi tego być. Tych znaków już usuwam. Dobra. O Jezu! O Jezu, co ja zrobiłem? Człowieku. Zapomniałem. Popatrzeć się. Dobra, już, już, macie prądu. Ja pierdolę. Ładnie to wygląda tutaj. Kurczę, ładnie. Tutaj już tak słabo. Ale tutaj ładnie. I to też wygląda fajnie. Ja tak będę robił wszystkie osiedla. Ale tylko mieszkalne, bo usługowe są nieużyteczne takie no. Albo te pracoholikowe, bo tam musi być duży, dobry, tam muszą jeździć samochody. Będzie dużo ludzi. A te mieszkalne to tam różniesz tego gnoja. Tego już mogę stąd przesunąć. Przesunę go sobie tutaj. Nie, tutaj nie. Tutaj będzie spoko. Będzie spoko. To są wszystkie opuszczone domy. Praktycznie nikt nie pracuje. Akurat przemysł drewniany jest super. Ten górniczy, kurde, tartakowy, no. Działa super, ale oni? Pełno wyprowadzek, nikt nie pracuje. Tutaj to nie wiem, co to jest. A to jest usługowe. A tutaj też nikt nie chce w ogóle nic robić. Nie robię jebane, tylko na socjalach. Oj, przepraszam, wymsknęło mi się. Chcę spróbować zrobić takie miasto totalnych zanieczyszczeń, nie? Że wszędzie tylko, żeby się najwięcej nasmrodziło.
Dobra. Działa. Pożyczek właśnie nie potrzebuję już, co jest śmieszne. Jak to szybko poszło. I chyba zrobię tak z tymi pociągami. Nie mam metro tylko. Aż 9,5 tysiąca ja osiągnąłem wtedy. O kurde, to ile ja grałem? Nawet nie pamiętam, co tam zbudowałem. Dobrze mam nagraniu. Tutaj na pewno była droga jedna. Masakra. No dobra, będzie więcej ludzi się wprowadzać, to będzie wtedy... Co? Więcej do roboty, no. Bardzo dziwne to jest. Ale to można chyba zburzyć, nie? Ja to poburzę te. Bo to chyba każdy miał problem z tym. To oni. Brak wystarczającej liczby pracowników, no. No i problemy są Najmana. Nie, tylko na chwilę. Słabizna. Dobra. Zobaczę, jak to będzie działać, jak będzie można skręcać tutaj, no. Tak o, to zrobię. To chwilę podziała, niech to chwilę podziała i symulator korków. To jest po prostu. No ten wjazd jest taki chujowo zrobiony. Po prostu, no. Ale tak, taki mały gówno to da radę. Nie ma się, szczególnie, że tutaj w sumie jeszcze się wyprowadzają, to w ogóle. A już 8000. Zaraz pyknie, pęknie. Ładniejsze są te domki, nie? Wiele ładniejsze. Te domki tam są bloki po prostu takie zwykłe. Najgorsze, najobsrańsze, takie kurwa szczochowe, postkomunistyczne bloki tutaj są. Takie kurwa budowane w 2 dni, żeby tylko szczury wszędzie się zmieściły. Jaki obsrany tutaj z tej strony wygląda to tragicznie. A tutaj jest taki właśnie, o, a tutaj jest taki, ale piękny domek sobie wybudowałem, no. Tutaj sobie, o, taki wybuduję, o, tutaj taki sobie wybudował, proszę, jakiś tutaj basen, żywopłot, kurwa, parking, garaż tutaj, a to jakieś obsrane tutaj. Co to jest w ogóle, żeby tylko, że tam ledwo co balkon w ogóle. Politowali się tutaj, macie taką <laughs> klitkę, kurwa, na rogu, tylko oczywiście nie wszyscy mają tutaj balkon, nie? No co to jest, co to ma być przestrzeń własna na dworze? No, przykre trochę, przykre. Ale mało się wprowadza. Coś tutaj nie, ten jest. I jest moje miasto. Jest pociąg. Dobra, ja robię tej stację kolejową chyba. Tutaj będzie jeden przystanek. Tutaj będzie jeden przystanek, a tam będzie drugi. I siema. Mam bardzo straszną ochotę zrobić to i to kurwa zrobię. Jest tutaj stacja kolejowa. Tutaj będzie stacja taka kolejowa, tutaj będzie towarowa. No i siema, nie? Siema, siemano, nie?
A jak ktoś nie będzie chciał, no to sobie przejedzie tędy i nara, no Jezu. To muszę zrobić za was. No i fajnie. I będzie działać wszystko. Że brakowało miejsc budowlanych, mieszkających się. No proszę was. Ja na to normalnie jestem z... To jest w ogóle. Jakoś tutaj takie coś, jakieś tutaj takie coś. Tutaj jeszcze takie coś. O co ja się będę ograniczył? Dobra, i jeszcze tutaj coś takiego. Tutaj coś takiego. Ty, wygląda jak taki... Ciekawe, czy istnieją takie konkursy rysowania w Sky City Skylines, nie? Takimi, albo w SimCity. Takimi dróżkami, nie? To było świetne. To wygląda jak kurwa jakiś taki... Nie wiem, ale coś w tym widzę. Jakiegoś gościa. Takie ma tutaj czułki. Tutaj są niby oczy takie. <laughs> Jestem odklejony, kurwa. Nie wytrzymam. A, woda, to tak. Woda, woda, woda. Tutaj były biurowce, pamiętam. Z tego save'a, co mi się nie zapisało, ale... Kto byś tam tym przejmował? Biurowce sobie będą gdzieś indziej, no. I tak powinno coś obsługiwać. A obsługuje pasażerów, no po prostu jak ktoś by chce, ktoś chce z miasta wyjechać, nie? No to niech sobie wyjeżdża, proste. Jakoś samoloty są w tej grze, a pociąg nie może ten? Co to jest? Pierwszy raz tu widzę, jakaś aktualizacja była. Dobra, i tutaj będzie stacja metra na przykład. Zrobię jedną jeszcze stacyjkę tutaj. Dobra, to, czyli to będzie jakoś tak. Stąd dotąd, tak? To działa, połączone jest, super. I to teraz stąd dotąd. Pyk. Teraz stąd dotąd. Stąd dotąd. Ty, małpo. No, a tutaj będzie działać? No to ciekawostka, niezła. Dobrze. Dobrze, dobrze. Dobra, i teraz tutaj, tutaj. I tutaj, tutaj. No dobra, no. Niech tak już będzie. I zrobię tutaj jeszcze co? Zajezdnię autobusową. Tutaj zaraz zrobię obok i siema. Będzie fajnie to wyglądać już. Dobra. Linię metra muszę zrobić jeszcze, bo bym zapomniał. Bo później można dostosować te, nie? Autobusy do tego, a nie na odwrót. No to na pewno tutaj będzie przystanek, nie? Tutaj będzie na pewno kolejny. Tutaj będzie kolejny. W środku tego tutaj natłoku.
Mogę zrobić cienki. Dobra. To tutaj będą się łączyć trzy linie, nie? Tutaj zrobię kółeczko. Pyk, pyk, pyk. I on już wróci tutaj. To będzie mało przystanków, ale... Kolejna linia na przykład będzie zgarniać wszystkich sobie stąd. I tutaj będzie przystanek jeden na pewno. Tutaj będzie drugi. Tutaj sobie będzie trzeci. Tak jakoś tutaj o. Pożar się. Pali się. Kurde, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest straż? Tutaj kolejny przystanek obok tego metra. Wyjadą sobie tutaj niepotrzebny. I będzie tutaj kolejny, o, po drugiej stronie. I się wszystko ładnie zamknie. Tutaj. Dobra. Tak jeszcze chyba z dwie linie bym zrobił. I mod to będzie działać, na pewno. Brak pracowników? O, mnie to interesuje. Dobra. Tutaj się zacznie. Tutaj kolejny przystanek. Tutaj. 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 Coś tak przyszłościowo, przyszłościowo ja myślę. Dobra, to usuwam jednak. Będzie tutaj i będzie tutaj. Następny będzie sobie tutaj. Nie, nie tutaj. Źle. Następny będzie... O, tutaj dużo samochodów jeździ w sumie. Tutaj to jest gorzej. Dobra, następny będzie tutaj na przykład i się spotkają. Tutaj kolejny. Tutaj przystanek i niech się zakończy tu. Dobra. Tyle będą cztery przystanki obok siebie. Ale w sumie, bo już autobusy jeżdżą faktycznie. Dobra, to się będzie zaczynać. I kółeczko standardowe, nie tu, nie tu. Ty małpo zawszona, ty. Jak się tragicznie robi te autobusy, ja nigdy tego nie lubię, no. Będzie więcej korków przez te autobusy jeszcze niż... Ała, ała, ała. Działaj, proszę. Dobra, jakoś tu. Tu. Tutaj jeszcze jeden daj.
Dobra, muszę jeszcze dodać jeszcze jeden tutaj. Tak, czyli tego przesunę. Przesunę go tutaj, nie? Tutaj będzie działać? Jak najbardziej. Dobra. 75% co? Tutaj jest po prostu ruch, oni nie stoją. To jest najważniejsze. Tutaj stoją. Nie, nie stoją. Po prostu duży ruch. Tutaj stoją, już zaczęli stać. No to już jest słabe, bo jest większy ruch przez to. No to już jest słabe. Dobra. Czyli teraz tak, te linie będą takie jak tutaj mi kazali. Dobra, działa. Wszystko działa. Teraz tam jeżdżą, no. Zobaczę. Bo ja przegląd linii robię. Zmienić kolorki. Czerwony, zielony, żółty. Dobra, i co? Pasażerowie 0 na zielonej. Gdzie jest zielona? Zielona jest tu. Przejeżdża przez to. I ona w ogóle jedzie. No to jest ta zielona. I na zielonej jest 0. To aż dziwne. Mega dziwne, że na zielonej jest 0. O, dobra, załapało. Ale tylko 4 i tak. Czerwona najlepsza jest. Czyli ta. Zakorkowało się tutaj? Ta, zakorkowało się. Tak, myślałem, że tak będzie. Nie, tutaj się zakorkowało. Dobra, czyli trzeba odpalić to. I pyk, i siema. I teraz już się nie będzie korkować. No i mam już pomysł, nie? Dobra. Robię to tak. Trzypasmowa, pyk. To burzysz, nie? I bierzesz sobie trzypasmową jednokierunkową. Na przykład page up kliknąłem. Dziękuję. Trzypasmowa jednokierunkowa, nie? Albo czteropasmowa nawet. Pyk, nie? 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 I ty też burzysz? I ty będzie... Mhm. A się odbija przez ten deszcz. Też by trochę mogło popadać. Lubię deszcz jak chuj. Bo nie pada. I tutaj będzie tylko wyjazd, nie? Z tego. I siema. I tutaj będę tylko wjeżdżać. Full ogień, a tam będę wyjeżdżać. I nara. Usługi pogrzebowe. Krematorium. Nie, nie mogę jeszcze krematoriów ogarnąć. O, zapomniałbym. Och, od razu lepiej. Ja to 30 tysięcy, ale jak się opłaci? Dobra, i to powinno wszystkie korki rozwinąć, rozwalić, rozwiązać. I tutaj mogę usunąć już te znaki.
Generator korków to są szczególnie przemysłowe, nie? No w tym, w mieszkalnym to ani razu. W ogóle, no w ogóle się nie korkują rzeczy, no. No nie ma takiej możliwości, nie? A jak się korkują, to przez to, że do pracy chcą dojechać, <laughs> no. To jest najgorsze. Ale oczyściło się. Ale wygląda to sprawniej. Nie wiem z jakiego powodu. No, przestało się korkować. Nie wiem, co zrobiłem, ale... No, tak sobie te przystanki postawiałem, no. Te przystanki powinny być tutaj. Ja chciałem je zrobić tutaj. Myślałem, że to jest to. Wyglądało to podobnie. Ale mogę to chyba wszystko przesunąć, nie? Dobra, przesuwam te wszystkie przystanki, bo wygląda to tragicznie. Dobra, ale to by było w sumie na tyle. Dosyć dużo zrobiłem. Szczególnie te pociągi i metro, nie? I przystanki ładne. Więc to by wystarczyło na tyle. Będzie spoko odcinek z tego raczej. Dobra, więc tak, to by było na tyle. Dzięki, nara.